Najgorsze jest to, że przez personę chce mi się pić kawy. Mm. Denerwujące. <laughs> Aha.
あなたたち、どこに行っていたの？授業も無 断で欠席して。
Ej, was troje! Gdzie wy byliście? O, pa, pa, pani Katayama, no po prostu my, no, y, cóż... Nie było was na zajęciach, gnoje! Pani Katayamo, przykro mi.
今は何も聞か
Czy może nas pani wpuścić bez pytania, co się stało?
俺も正しいと 思った行動をしました。
Ja, my wszyscy zrobiliśmy to, co uważaliśmy za słuszne.
す代わりに詫 び入れさせてください。
I biorę odpowiedzialność za wszystko. Proszę przyjąć moje przeprosiny.
加納君。
Kano.
わかった。何先生 たちには私から説明してお くから。
Jasne, w porządku, nie zapytam. Wyjaśnię to innym nauczycielom.
でもろく限目には間に合うでしょ。
Ale wszyscy jeszcze mogą zrobić na czas przez szósty okres? Czym jest szósty okres? No i fajno. Dobra, teraz pospieszę się i lecę na zajęcia.
はい。
Aj!
そして役トナを頼る。
Ale obiecaj mi, następnym razem, gdy wasza trójka będzie w jakichś kłopotach, to przyjdźcie od razu do osoby dorosłej. Jasne? Rozumiecie? Obiecujemy.
あ、行きなさい。
No, w porządku. To idźcie na zajęcia.
ありがとうございます、先生。
O, dziękujemy bardzo. Fajna jest ta pani Katayama. Ona się wydaje być tylko taka, wiecie, taka trochę żyleta, trochę niby taka, że ma trochę w dupie, trochę nie bardzo, ale mimo wszystko ona jest taka sercem do ludzi.
教 室 戻ろう。加納君はたら屋上に集合ね。
Dobra, Neri, to wracamy do klasy i spotkamy się na dachu po szóstej lekcji, okej?
あ、廊下は走らない。
Ej, ale nie biegać po korytarzu!
まったく。
Och, te dzieciaki. Ale cieszy mnie, że są bezpieczne.
マジかよ。
O, czy to naprawdę?
イントス、パレス、お宝。
Te metawersy, te pałace, mementosy, skarby, cienie, mijazawy i te inne pierdoły?
そ んでもって、
いきなりけど。
Wiem, że trudno w to uwierzyć, kiedy słyszysz o tym wszystkim, ale...
いや、信じるよ。
Nie, nie, ja wierzę, wierzę.
俺だった。
Nasza bitwa w metaversie, to wszystko było prawdziwe. I fantomowi złodzieje.
つまりこないだ、
Więc oznacza to, że to samo wydarzyło się z tym Subway Slammerem? Zgadza się. Zmieniliśmy serce Koichiego!
な、野毛の怪我の件からしても、お 前 らがって言われりゃ、得だ。
A, rozumiem. Więc biorę pod uwagę ten incydent. Ja wierzę ci.
こちらからせ てもらうが、
To wszystkie informacje, które mamy do zaoferowania na ten temat. Więc pozwólcie, że teraz zadam mu pytanie.
加納俊、わ しらの仕事を手 伝わない。
Kano, czy chciałbyś nam pomóc w naszej pracy? Masz na myśli, żeby zostać fantomowym złodziejem?
そういうこ、頼もしい。
Tak. To na pewno poprawiłoby naszą grupę i możliwości naszej walki.
わしらに引 き入れ た方が 利があると考えている。
A teraz, gdy znasz naszą tożsamość, prowadzenie cię z tymi wszystkimi rzeczami byłoby logiczne. Um,
前にここ宮 沢が自分
Pamiętasz, co powiedziałem, kiedy byliśmy tutaj wcześniej? O żałowaniu serca Miyazawy i o tym jego wykroczeniu?
まさか
To trochę szalone, ale nie pomyślałem, że powiedziałem to jednemu facetowi, który zmienił serce Koichiego.
宮沢も
Czy w takim razie możemy też zmienić serce Miyazawy? E, jasne, że możemy. Czy to zależy od niego, ale możemy.
断る。
<laughs> Następnie policz mnie. <laughs> W takim razie możesz na mnie liczyć.
じゃあ
O, świetnie.
ああ、俺 にも やらせてくれ。
Więc tak, chcę dołączyć do fantomowych złodziei.
宮沢、俺も止めたい。
I chcę pomóc wam zatrzymywać takich ludzi jak Miyazawa przed kradzieżą nadziei innych osób. Okej, to witamy na pokładzie.
また怪盗団のメンバーが増えたね。
Uuu! Nowy członek! Yy, nowy przybysz. Yy, członek brzmi dziwnie.
なら、加納くんのコードネームを決めないと。
Teraz będziemy musieli wymyślać jakąś nazwę dla Kano.
コードネーム？
Um, ten przydomek.
仕事中の仮の名だ。わけにも い くまい。
Robimy to po to, żeby chronić nasze prawdziwe imię i nazwisko przed naszą robotą, a fantomowi złodzieje nie mogą ujawniać swojej prawdziwej tożsamości.
へえ、本格的。
A, brzmi dobrze.
ちなみにね、
Ja jestem Closer, więc możesz mi tak mówić.
わしは
<laughs> A mnie nazywaj bydłem. <laughs> Dalej śmieszy. A Neri to jest Wonder.
みんな感 じかな。
I wszyscy wybraliśmy takie rzeczy, które uważaliśmy za najbardziej tajemnicze. Takie tajemnicze.
なら俺は
Hmm. A to może shoyu? Shoyu?
調味料？
W sensie masz na myśli sos sojowy?
なんで？
A czemu?
ラーメンでも料理でもそんな不思議な ちょ
Bo w ramenie i w innych potrawach jedna kropla tego sosu łączy całe danie. I powiedziałbym, że to sprawia, że jest to dos- dosyć tajemnicze. E, to dosyć unikatowe? A e, co, nie, nie jest dobre?
けど 料理人の俺っぽく ねえか？
Nie sądzisz, że mi pasuje? Wiesz, bycie szefem kuchni w tym wszystkim i tak dalej.
ちょっとでみるね。
Um, czekaj, poszukajmy jeszcze.
醤油頼んだよ。
Shoyu, idź!
まるで買い物に行くやつに。
Cóż, wygląda na to, że prosisz kogoś o zakupy, jakieś artykuły spożywcze?
これはもう。
Hmm, chyba nie będziemy mogli cię tak nazywać.
え？
<laughs> Hej!
まあお前のセンスを今の ままだと 怪盗としての車歴も 足り
Wiesz, ja nie zamierzam krytykować twojej kreatywności, ale po prostu brakuje takiego rozmachu w tej ksywce, wiesz.
他のものと一人だけものだと 悪目立ちするからな。
Polecam wybrać coś bardziej takiego <laughs> germańskiego lub łacińskiego zainspirowanego może naszymi nazwami? W przeciwnym razie wydawałoby się to troszeczkę nie na miejscu.
え、そうか。
A, jasne, słuszna uwaga.
なら
Cóż, shio jest po prostu dobrym sosem sojowym w języku angielskim.
そいでどうだ？
Więc co powiesz po prostu na soję?
ソイ？
Soj.
いいないかな。
O, okej, okay, brzmi okej.
加納くんっぽく てなんか勢いもあるし。
To może zadziałać. Sos sojowy nie może być, ale soja już nie brzmi jak składnik spożywczy. Jak wołasz do niego w sklepie, to masz wrażenie, że ktoś ma ci coś podać. No, <laughs> dalej nielogiczne. To w takim razie witamy w zespole Sojo. Soju, soja? No, witamy.
おう。てか荒い。
O, świetnie.
俺らためなん 呼び捨てでいい ぜ。
A Arai, jesteśmy w tym samym wieku i wszystkim, więc możesz w sumie już mówić do mnie Kun.
それも、じゃあ、シュンって呼ぶよ。
A, jasne.
で。
W takim razie też można nazwać mnie Motoha. O, mo mo Motoha, jasne. <laughs> Zawstydził się chłopak, oj, oj.
じゃ、お前のこともお前で 呼ぶわ。
Okej, więc będę mówić do ciebie Neri.
改 め て よろしくな。
I bardzo się cieszę, że mogę z wami pracować. Cieszę się, że jest z nami w grupie, on jest taki uroczy.
そういえば今日、片山先生。
Nawiasem mówiąc, czy tylko ja to zauważyłam, ale pani Katayama była dzisiaj taka jakaś... taka neutralna, w sensie martwiła się o nas, ale w sumie przyjęła naszą wymówkę bez pytania. Wzięła naszą wymówkę nie mrugając okiem?
あの人はいい先生。
O, ona jest taką świetną nauczycielką.
それに、俺は 一 回世話かけ てるしな。
I ona też kiedyś uratowała moją skórę.
片山さん、
Katayama ma taką...
こっちが嘘つかずに話せば、い ろ いろ理解もしてくれる。
<laughs> Pani Katayama ma taką gorącą stronę jak ja, a ty skąd wiesz? Boże, to drugi kakuś. Po prostu rozumiem, więc nigdy nie poczułem potrzeby okłamywania jej.
そう、で もうちのクラスだ 結構怒 りっぽ い印象 あるんだよね。
O, rozumiem. W naszej klasie wydaje się być taka wkurzona przez cały czas.
つうかお前ら、あの、結 構有名 な話。
A, poczekaj, bo wy nie wiecie o jej przeszłości, prawda? Była całkiem dobrze znana.
な、さんか。
O, to Masa-san.
シュンです。
E, Tushun?
すいません。
O, przepraszam, Masa-san.
タジファイトの片付 けも できずに逃げち。
Nie chciałem uciec bez sprzątania z tej całej bitwy. O nie, nie, nie martw się tym. To wszystko przez Miyazawę i jego wielkie usta. <laughs> Namlaskał i nasiorbał? Boże, co za prosie. Po odejściu zrobił naprawdę całkiem niezłą scenę. Ale jego własna załoga powiedziała i powstrzymała go od wezwania policji. A czy jednak nie wezwał tej policji?
そうっすか。よかった。
O, to dobrze, bardzo się cieszę. Ale był bardzo wściekły, kiedy wychodził, więc prawdopodobnie znowu spróbuje szarpnąć za swoje sznurki, żeby sprowadzić kłopoty. Ale Shion, nie musisz się z nim już w nic angażować.
いや、でも。
Nie, ale ja... Zajmiemy się resztą. Dorośli nas nosić obciążenie. <laughs> Dorośli się tym zajmą. O, Masa-san. A twoja zupa była naprawdę niesamowita, Shion. I dzięki za przypomnienie mi o tym, co jest naprawdę ważne. O, jak super! Cieszę się bardzo. Gdy wszystko to się wierzy, wróć na ugryzienie, co? Tak czy inaczej, niedługo wróć do nas, okej? Do później.
マサさん、なんて？
O, y, dzwonił Masa-san?
宮沢が、できたらしい。
Tak, y, powiedział, że ekipa przekonała Miyazawę, żeby nie wzywał policji do nas.
本当？
O, naprawdę? Dzięki Bogu!
けど、
Ale to nie naprawi niczego, że ukradł sklep i zmienił smak naszej zupy.
俺たちが宮沢をか、まずは、から っ てのを探す んだよな。
Musimy zmienić jego serce. I po pierwsze musimy jeszcze szukać tego skarbca, prawda?
うむ。
Ale infiltracja pałacu z pewnością będzie ryzykowna. Powinniśmy się dokładnie przygotować.
幸いは消え、とりあえずのよ はできたしな。
Za drugim! Za to trudne słowa, za drugim. Na szczęście nie musimy przejmować się policją i możemy pogadać o ważnych rzeczach.
いつ宮沢のパレスに判 断に任せる。
Ale zostawię decyzję tobie, kiedy powinniśmy się udać do pałacu Miyazawy.
わかった。
Jasne.
頼んだぜ。
Okej, to zostawimy to tobie, Neri. Aj!
じゃあ、
Dobra, odkąd fantomowi złodzieje są czterema silnymi członkami, musimy zmienić kilka serc. Do roboty, drużyno!
加納俊だ。コードネームはソイ。
Kano!
腹減った時は俺に頼りな。
Yeah! Dostaliśmy Kano. O, a co to jest? To jest mapa pałacu? Tak, jakiś zwój, pergamin, co jest?
おうよ。
Wygląda to, że jesteśmy chyba w trzeciej lokacji teraz? Okej, musimy rozpoznać cały układ pałacu, więc pamiętajmy, żeby sprawdzić mapę podczas całego tego wydarzenia. O, kamery są też tutaj? Coś w tym jest. O, faktycznie. Ale ona jest zepsuta? Głos Miyazawy. Dawno, dawno temu czterech samozwańczych prawdziwych shinobi rzuciło wyzwanie wielkiemu zamkowi Miyazawy. E? Czy to był głos Miyazawy? Czekają na nie odważni samurajowie, niezliczone automaty. Niewielu powróci żywych. Czy z wyszkolonymi oczami i umiejętnościami shinobi możesz podbić zamek i odzyskać ich honor? Nowe arcydzieło napisane i wyreżyserowane z udziałem Hiromu Miyazawy w kinach. Czekaj, czterech shinobi? To y, my?
おうよ。
Prawdopodobnie tak. Co oznaczałoby, że ten pałac Miyazawy jest dosłownie planem filmowym.
近くに宝箱があります。
Karta. Mhm.
何が出るかな。
Potężny wróg. Powinniśmy być w pełni przygotowani. Dobra, dawaj. Coś jakoś wyszło.
ぶち上げたい
O!
行き止まり？
O, to ślepy zaułek?
な。じゃあ、キャトル。
O tak, czy to oznacza, że to jest to miejsce? To tutaj będzie ten skarb?
うん、気配でわかる。宮沢 のお宝がある。
Tak, mogę to wyczuć. Skarb Miyazawy jest tutaj. Um, a gdzie on jest? Musimy to zmaterializować.
その通り。宝 を実体化さ せる 工程が必要だ。
Tak, to prawda, więc następnym krokiem będzie wysłanie mu kartki, żeby dowiedział się, że go szukamy i dzięki temu zmaterializuje skarb.
予告状？
Musimy mu coś napisać, wysłać?
詳しい説明は お宝のルート も確立したわけだしな。
Teraz, gdy zabezpieczyliśmy naszą drogę do skarbu, wyjaśnię szczegóły po powrocie do rzeczywistości. O, tu sobie poszli! Zabrał mu wisienkę?
シュンって甘いの好きなんだね。
Zabrałeś wisienkę, Lufel! Niedobry siurze jeden, no! Jest cute. Boże, jest taki słodziutki. O, lubisz słodkie rzeczy?
なあ。
O tak, po całej bitwie jestem strasznie głodny.
しかも、スイーツって考 えずに食える のがいいんだよな。
A desery są poza moim obszarem wiedzy specjalistycznej, więc mogę się nimi cieszyć bez przesadnego myślenia, jak zostały wykonane. Myślenie za dużo?
惣菜とかし、
Chodzi o to, co podbija pikantne potrawy, źródło składników, sposób, w jaki na przykład warzywa są cięte i takie tam pierdoły.
ああ、料理人さんなら。
A, widzisz, bo to jest perspektywa szefa kuchni. O, a to co mówiłaś o tym, jak się skarb zmaterializuje.
うむ。説明。
A, tak, to ja może wyjaśnię.
まず前提だが、改心させるかは我 々の 全会一致をもってとする。
Najpierw musimy zgodzić się na zmianę serca władcy pałacu jednogłośną decyzją.
一人の人間の心を。
Siła umysłu innego człowieka nie jest czynem, który należy lekceważyć.
おう。
A.
さて、どうすか。
Więc co wy na to? Czy chcecie zmienić jego serce?
もちろんか。
Oczywiście, że tak.
俺は依存ねえ。
Nie mam żadnych zastrzeżeń.
おやっさんやマサさんたちのことはもちろん、今まであ い つに苦しめら れた店の分も 含めてな。
Oczywiście ze względu na Tatka i Masa-san, ale także wszystkich innych sklepów, które również zranił.
私も 放 ってはおけない。
Tak, ja też się zgadzam. Nie możemy pozwolić na to, żeby Miyazawa tak dalej funkcjonował. Ja też w to wchodzę.
うむ。
Yes.
わしも同意だ。
Okej, to też jestem za.
宮 沢 を改心させ る に決定だな。
Oznacza to, że osiągnęliśmy konsensus i na pewno zmienimy serce Miyazawy. Kolejnym krokiem jest wysłanie mu kartki.
予告状を出し、本人。
Po dostarczeniu cel uznaje, że jego skarb jest zagrożony, więc wtedy zaczyna się materializować.
いや、住 所とかさ すが にわ かんないし。
Byłoby najlepiej, gdybyśmy mogli dać mu to bezpośrednio, ale oczywiście nie wiemy, gdzie on mieszka, więc...
仕事場っつってロ ケとかで 出歩いてるしな。
A nawet gdybyśmy wiedzieli, gdzie on pracuje, to zawsze bierze się za filmowanie w różnych lokalizacjach.
ま、前みたいにルフェルが。
A, no właśnie! A co jeżeli Lufel upuści je z nieba nad stacją, tak jak ostatnio?
こいつには言った。
A już powiedziałem Neri, że nie zamierzam się jeszcze raz tak ujawniać.
わしらが現実割りだ しな。
Jeżeli nasza prawdziwa tożsamość zostanie ujawniona, to jesteśmy skończeni.
危険が多 すぎる。
To jest zbyt ryzykowne z wielu powodów.
というよりだ。
Ale przede wszystkim dlatego, że zraniło to moje mięśnie.
めっちゃ堅実的な
Ojej, naprawdę?
の。まあ、でもそっか。うーん、じゃあどう？
Okej, to w porządku, więc co powinniśmy zrobić?
ちが来てる。
O, to jest powiadomienie z kanału Miyazawy?
なんか新 しい動画アッ プさ れたみたい。
Przesłał jakiś nowy film?
グシュー味剣客こと宮沢ひろ である。
Good afternoon, good evening! Y, to ja ostry jak katana y, Miyazawa.
お前いる先日の 味 ファイトの動画なんだけど、
Oj, straszny on jest. O, wiem, że czekaliście na film z ostatniego Food Fighta i wiem, że czekaliście cierpliwie, ale tak mi przykro.
機材のトラブルで いなくてね、ここ で結果だ けの発表とさせ てもらいますよ。
Z powodu trudności technicznych nie byliśmy w stanie uchwycić walki na filmie, więc proszę wybaczcie mi, że prezentuję wam tylko i wyłącznie wyniki.
もち ろん結果はちょ本物が聞いて呆れるお粗末な味で。
Zawodnik oczywiście został pokonany, ale smrodziarz! O Jezu, to był smak tak zawstydzający, beznadziejny dla prawdziwego podniebienia.
あの野郎。
Za dupek.
まあ、宮ね。
Cóż, to nie tak, że i tak się spodziewałam, że to powie, ale no cóż.
さ てさて、その代わり 今 度当チャンネル で生放先日 行 った圧勝権を借 り切 って超行わせ ていただきますよ。
Teraz zamiast tego filmu będę transmitować na żywo na kanale. Ale by się wpierdolił, gdyby to było na żywo wtedy. Co za śmieć, no niesamowite. W tym samym sklepie kuchennym Victory Kitchen z mojej ostatniej walki zaprezentuję wielkie ogłoszenie.
なんとあの
O proszę, ten niesamowity smak w całym kraju w postaci czegoś zupełnie nowego.
は言えな い言えない。
Czajups, nie mogę się już doczekać.
詳しい日程はエスエ ヌエス から発 表するので楽しみ にしていてくれたまえ。
I uważaj na szczegóły na moich mediach społecznościowych w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście podekscytowani.
それでは宮沢でした。
W każdym razie żegnam, jako cała moja firma Miyazawa.
ほとんどチ ェーン 化だと。
Nie może nic więcej powiedzieć?
さ
Zasadniczo po prostu rozwalił wszystko, całą sieć restauracji. Żartujesz sobie?
おやっさんの誇りだったあ のスープで広め るね。
Nie mogę pozwolić na to, żeby rozpowszechniał więcej tej cholernej fałszywej zupy po całym kraju pod nazwą Tatka.
でも、つまり生放送の 別 に 圧勝 権にいるって ことだよね。
Ej, czy to nie znaczy, że Miyazawa na pewno będzie w Victory Kitchen w dniu transmisji? O, tak, faktycznie.
圧勝権の鍵なら俺も まだ持ってる。
A ja mam klucz do kuchni.
剣に 忍び込んで。
Mamy to! Zrobiło się samo.
いや、
Jeśli wkradnę się tam wcześniej w nocy i zostawię tam kartkę, to...
うん、あの目に留まるよ。
Tak, Miyazawa zdecydowanie tego nie zobaczy. W sensie, jak on mu podrzuca tę kartkę. No to zróbmy to.
決 まり だな。
Okej, to brzmi jak plan.
では、宮が出る までに各自準備 を整 えて。
Zanim Miyazawa ogłosi datę, upewnijmy się, że wszystko żeśmy przygotowali.
あ、ごめん、ちょ っといい？
O, y, o tak, prawda, jeszcze jedna rzecz. O, y, jaka?
シュンも加わって 私たちの象徴見らない？
Z Shunem w zespole, fantomowi złodzieje, którzy cały czas rosną w siłę, co myślicie o stworzeniu loga dla nas?
象徴。
Logo!
つまり、わしる シンボルや マークをデザイン するという。
Masz na myśli zaprojektowanie jakiegoś symbolu, żeby stać się takim znakiem fantomowych złodziei?
そういうの野球 のマークが あ ると一致団結しそうだし。
No tak! Na przykład takie jak mundury baseballowe na logo, które ujednolicają całą drużynę. O, to jest świetny pomysł. Tak, wiedziałam! A zatem ustalone.
だが、誰がで、わし は細かいものは書きお。
Teraz pytanie, kto to narysuje? Ja sam nie wiem, od czego mógłbym zacząć przy tak szczegółowej pracy.
俺も最 低評価だしな。
E, tak samo tutaj, moje oceny ze sztuki były fatalne.
あた
Myślę, że moje rysowanie po kartce dla Koichiego jasno wszystkim dało, e, gdzie lądują moje umiejętności. Ha! Wszystkie spojrzenia są na mnie.
リーダー。
Wonder-sama, lider, proszę! Dostarcz nam swoje piękne dzieło sztuki. E, logo dla fantomowych złodziei. Zastanawiam się, jaki projekt byłby dobry.
O! Co to było właśnie teraz? Czuję, że mam dobry pomysł, co mogę teraz narysować. <gasps> On to znowu w takiej wizji zobaczył.
え、書けそうってす ごいよ。
O, zrobisz to? Wow, jesteś najlepszy.
私、画用紙とペン買ってくるね。
Pójdę kupić jakieś długopisy i papier.
お前にそんな才能があったとは。
Nie miałem pojęcia, że ty w ogóle posiadasz takie zdolności, ale pozostawiamy projekt w twoich
で は怪盗団の件は任せたぞ。
イカしたやつ頼むぜ。
rękach. O, to wygląda jak naprawdę coś dobrego. Właśnie ta dziewczyna, która była w pociągu, tak!
あとは 宮沢の生放送告知を待つだけだな。
Ona szukała wtedy szkicownika. Teraz wszystko, co możemy zrobić, to poczekać na ogłoszenie daty transmisji.
怪盗団のにどめの 世間 に周 知させるためにも派手に行く としよ
To nasza druga praca jako fantomowych złodziei. Aby zwrócić uwagę świata, upewnijmy się, że zrobimy to w dobrym stylu. <gasps> Już wkrótce! <gasps> Wow! Ej, super! Wow! Na razie koniec story! Wow! Ej, ale to będzie zajebiste. O, możemy pójść do LeBlanc? O, chodź. Mm. O, cześć, przepraszam, zjedliśmy curry bez ciebie. Oż ty gnoju. O, i naprawdę mam super apetyt po zajęciach na siłowni. Ale ty, ty też możesz to zrobić.
う。えー、っと
Czasami chciałabym spróbować kawy Rena, ale no cóż.
あのさ。
O, podmuchaj mi na kawkę.
お？
O, a dlaczego tak się we mnie wpatrujesz? E, nie mów mi, że myślisz o mnie. Hmm. Cóż, myślę, że mogę ci pozwolić dać kilka minut. Ale nie dotykaj mojego ogonka. <laughs> Przejmuj się, jeśli to zrobię. O wiele bardziej miękki niż piórka. Wow! Jesteś znacznie bardziej wykwalifikowany niż się spodziewałem. O, to takie miłe i mogę sobie tak pospać. Mm. Ach, Morgana jest tak cute. O, jest. Tarmoszenie Morgany? No! Jeju, ale super. Witam piękną panią. O, dzień dobry.
ふむ。
Hmm. Mógłbyś poświęcić mi chwilę? Spędzić czas z Merope?
感謝申し上げる。
Oczywiście. O, przybyłeś. Mam propozycję, którą chciałabym z tobą omówić. I przepraszam za niedogodności, ale proszę śledź mnie. O! Dziękuję za twoje przybycie. I rozważ proszę, żeby używać tej przestrzeni. Mistrz zautoryzował ją, no w sumie jego użycie.
ふむ。
I jak wiesz, moja rola tutaj to pełnienie twojego konsjerża. Muszę cię wspierać, gdy poddasz się próbie podążania za mistrzem. To jest mój obowiązek. Dlatego, aby lepiej cię zrozumieć, szukam takiej wspólnej nici porozumienia między nami.
僭越ながら。
Jaki rodzaj porozumienia? Co planujesz? Po prostu szukam twoich odpowiedzi na moje pytania i prośby. Muszę szczegółowo zdobyć twoją znajomość i twoje ludzkie pragnienia.
ふふ。
W ten sposób będę mogła lepiej cię wspierać. Czy zgadzasz się na niniejszą umowę? Brzmi korzystnie.
感謝を申し上げておく。
Masz moją wdzięczność. A teraz zacznijmy od mojego pierwszego pytania. Czy jesteś idolem? Idolem? Badałam złożoność twojego świata. I rozumiem, że idole są takimi uroczymi, wieloaspektowymi osobami. A jako posiadacz wielu osobowości postrzegam cię w podobnej naturze.
うーん。
I przepraszam za to, ale gdzie widzisz się za kilka lat? Proszę, wyjaśnij mi swoje pragnienia na przyszłość. Uuu! College albo praca? Nigdy o tym nie myślałem. Rozsądny stopień szczęścia? Ja bym dała ostatnią. Ostatnia na dole? No ja bym dała ostatnią, no bo szczęście jest najważniejsze. Tak! O, rozumiem. A możesz to dokładnie opisać? Chciałabym jasnej odpowiedzi. Wyjaśniłem najlepiej jak mogłem, ale wciąż chyba to było dla niej niejasne.
なるほど。
A, czyli krótko mówiąc, próbujesz się odnaleźć.
妙案が
W takim przypadku, jeśli mogę być tak odważna, uaktualnię naszą zgodę na specjalną umowę. Chciałabym, żebyś przyniósł mi swoją osobowość, którą określasz. Tak jak mówiłam wcześniej, persona jest częścią twojej osoby. Uważam, że mój obraz ciebie może być dalej rozwijany przez spojrzenie na twoją osobowość. Czy ty chcesz, żebyśmy przynieśli ci personę? Przynieś mi Jacka Frosta. O! Super! O, poczekaj, przepraszam. Takie zadanie musi być dla ciebie zwykłą zabawą. O nie.
提案させていただく。
Więc prosiłabym o Jacka Frosta z Lucky Punchem. Ojej! Merope, no weź! Pozwoli mi to lepiej cię zrozumieć, a tym samym zapewnić bardziej skuteczne wsparcie.
I uważam, że to właśnie ludzie nazywają wygraną. Czuję, że moja więź z Merope rośnie. Ware Wananji! Rank up na cztery od razu!
ごきげんよう。
Nice! To będzie wszystko na dzisiaj i mam nadzieję, że nasza specjalna umowa okaże się być owocna. Dzięki, Merope, jesteś wspaniała! Och, najlepsza pracownica Velvet Roomu, najlepsza jaka tylko jest. <gasps> Mogę pójść do LeBlanc! Chodźmy do LeBlanc. Cześć!
なな。
O, jesteś! Chcesz curry?
うんうん。
Powiedziałbym, że właśnie skończyli gotować, więc powinieneś go zjeść, bo jest gorący i świeży. O, Joker na zmywaku! O Boże. Ale myśleć, że są inne grupy takich fantomowych złodziei. Bardzo mały ten świat.
うーん。
To jest możliwe, że są też inne grupy oprócz takich naszych złodziei, które również używają person?
うんうん。
Jeśli tak, to chciałbym ich poznać i dowiedzieć się więcej. Przynajmniej jeśli są tak przyjaźni jak ty. Hmm. Dzięki, kocie. O. Oj, są i są absolutnie wspaniali. Pracuj w sklepie, graj w gry. Porozmawiaj z Andersonem? Andersana Sana, chodź! Stary kopelat! Yo! Cześć, przyjacielu! Porozmawiaj z Andersonem. Super. Ty chcesz trenować z Andersonem? Oczywiście. Yo, my friend! Idealnie w porę. I zgadnij co? Zrobiłem dzisiaj lunch. A no i oczywiście zrobiłem też wystarczająco dużo, żeby było dla ciebie. Chcesz razem coś zjeść? Z tobą zawsze. O, to było szybkie, przyjacielu. Obudziłem się o piątej rano, więc mogłem zrobić idealny posiłek, żeby spróbować. <gasps> Jezu, szczerze? Nigdy nie miałam czegoś takiego, że obudziłam się o godzinie piątej rano i miałam: o! Jest idealna pora, żeby wstać, zróbmy coś dobrego na śniadanie. No, nigdy w życiu nie przeżyłam czegoś takiego. A sekretem menu budowania mięśni jest staranne przygotowanie i precyzyjne porcje. Ale no dalej! Możesz zrobić wszystko to, co lubisz. Lunch Andersona. To są trzy rzeczy do wyboru. Wow! No dobra. Białe rzeczy? Białeczko? On pewnie lubi białeczko. Chyba że chodzi o to, że kurczę... No nie no, białeczko? Białeczko.
Masz dobre oko! To jest omlet z jajka. A. I tutaj skupiłem się na białku i na budowaniu potasu. Czyste białko z jaj jest zobowiązane do przejścia na czyste mięśnie. I nałożyłem na to y, własny zwrot z sardynkami dla dzieci. Sytość oddaje ładny smak. Ha? Czym jest zwrot z sardynkami dla dzieci? Ze zwrotem? Że narzygałeś? I jakby białko z, z jajkami i z rybą wygląda trochę tak biało. Ale w ten sposób to danie jest bardziej jednolite. I tekstura jest zaskakująco blisko zwykłego omletu. No dalej, spróbuj. I co? Co myślisz? Dobrze smakuje? O, chętnie ugotuję dla ciebie znowu. I mam nadzieję, że jedzenie trafi w swoje gusta. Porozmawialiśmy troszeczkę z Andersonem, no i zjedliśmy jego lunch. Bardzo mi się podobało. O nie. A to jakieś takie duszki. Dawaj pięć od razu. O no!
これはレアものだ。
Do dupy. O, Kitsune.
お前の欲望が強運を呼び込んだか。
I to Tsune. Mhm. Umibozu. I powtóreczki. Daj jeszcze.
これはレアものだ。
No!
お前の欲望が強運を呼び込んだか。
O nie! A czekaj, ona jest rare? Ona jest rare, ale to nie jest taki rare, jaki ja chciałam. Do trzech razy sztuka. Znowu niebieski.
これはレアものだ。
Znowu rare.
お前の欲望が強運を呼び込んだか。
Ja bym chciała inny rare. Daj jeszcze.
これはレアものだ。
Inny rare!
お前の欲望が強運を呼び込んだか。
Dobrze! Nice. O! O! Inari Fox! Podoba mi się.